Cześć, dzień dobry, witajcie, z tej strony Damaris. Dzisiaj spróbujemy wspólnie zrobić taką szybką, pobudzającą, energetyzującą sekwencję, która, mam nadzieję, może nawet zastąpić poranny kubek kawy. Ja będę nagrywać taką prowadzoną sekwencję na żywo w trakcie mówiąc, nie nagrywając dźwięku osobno po raz pierwszy. Mam nadzieję, że dźwięk będzie wystarczający. Jeżeli w przyszłości odnajdę się w tym, kupię bezprzewodowy mikrofon krawatowy. Na chwilę obecną taki dźwięk musi nam wystarczyć. Rano zazwyczaj po pobudce mamy ochotę z powrotem wrócić do łóżka. W związku z tym nie będziemy się teraz temu opierać. Połóżmy się całym ciałem na macie do siawasany. Zrelaksujmy na moment nasze ciało. Weźmy głęboki wdech, głęboki wydech. Siawasana to jest taka pozycja relaksacyjna, w związku z tym tak jakby zaczynamy od końca, bo ona zazwyczaj jest na końcu praktyki, ale dzisiaj zaczniemy od chwili przyjemności. Głęboki wdech. Poczujcie, jak energia do Was napływa. I głęboki wydech ustami. Rozluźnienie. Przyciągnijcie teraz stopy do pośladków. Ja się tutaj troszeczkę obsunę, bo mam ograniczenia. <laughs> Z wdechem przenieście dłonie za siebie. Z wydechem z powrotem opuśćcie dłonie wzdłuż ciała. Teraz zrobimy to samo, ale z wdechem, przenosząc dłonie za siebie, podnosimy również do góry biodra do półmostka. I z wydechem powoli, kręg po kręgu rolując, odkładamy kręgosłup. Jeszcze raz to samo, głęboki wdech i rozluźniający wydech. Ja to automatycznie <laughs> robiłam z zamkniętymi oczami. To jest bardzo przyjemne. Teraz przyciągnijcie pośladki do brzucha, przytulcie się, możecie się pobujać z boku na bok. To jest bardzo przyjemne, taki masaż z rana można sobie zafundować. Możecie porobić okręgi, jak wolicie, albo, albo z prawej strony na lewą i odwrotnie.
Złapcie się teraz dłońmi pod kolanami i będziemy, zrobimy taką kołyskę, będziemy się bujać do przodu i do tyłu kilka razy w swoim tempie, aż na końcu jeszcze raz, <laughs> aż na końcu usiądziemy w siadzie skrzyżnym. Siądźcie w siadzie skrzyżnym, wyprostujcie kręgosłup, kilka kółek ramionami do tyłu. Zróbmy. Na końcu zostawiając ramiona na dole, uszy daleko od ramion, wyprostujmy się, czubek głowy, jakby nas ktoś ciągnął do sufitu, do nieba, w zależności od tego, gdzie teraz się znajdujecie. Możecie na chwilę zamknąć oczy, wziąć głęboki wdech i rozluźniający wydech. Jeszcze jeden głęboki wdech już z otwartymi dłońmi, jakbyśmy chcieli złapać cały świat do siebie, łącząc dłonie na górze, wydech, spuszczamy dłonie na wysokość serca. Jeszcze raz to samo. Wdech szeroko, ręce do góry i wydech, spuszczamy dłonie na dół. I jeszcze raz do góry z wdechem i opuszczamy dłonie, skręcając się równocześnie za naszym prawym ramieniem. Z wydechem otwieramy klatkę piersiową, otwieramy serce, wpuszczamy powietrze do płuc i z wydechem skręcamy się za swoim prawym ramieniem. Jeszcze raz to samo. Wdech. Otwieramy się jeszcze bardziej, pobudzamy jeszcze mocniej i wydech, skręcamy. Patrząc już tylko za sobą, bierzemy głęboki wdech. I na wydechu prawą rękę przenosimy na lewe kolano i zaokrąglamy kręgosłup. Bierzemy głęboki wdech, mocno, mocno tutaj rozciągamy kręgosłup, możemy się troszeczkę poruszać. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem zaplatamy ręce przed sobą. Garusa, Garudasana, taki trochę orzeł, do połowy powiedzmy. Z wdechem podnosimy dłonie, ręce do góry, patrząc za naszymi dłońmi. I z wydechem łokcie do brzucha, zaokrąglamy kręgosłup.
I jeszcze raz to samo. Wdech, patrzymy za naszymi dłońmi do góry. I wydech. Zaokrąglamy kręgosłup. Ostatni raz podnosimy ręce wysoko do góry. I z wydechem odplątujemy ręce, kładziemy je za siebie, stopy kładziemy przed sobą na podłodze i podnosimy biodra do góry, głowa opada nam luźno z tyłu. Bierzemy głęboki wdech i wydech, rozluźniamy. Zrobimy dokładnie to samo na drugą stronę. Wyprostujcie się, ramiona do dołu, otwarta klatka piersiowa. Bierzemy głęboki wdech, szeroko ręce do góry. I wydech. Opuszczamy dłonie na wysokość serca. Jeszcze jeden głęboki wdech. Możemy popatrzeć za naszymi dłońmi i wydech. Dłonie idą w dół. Ostatni raz głęboki wdech. Idziemy mocno do góry. Łapiemy cały świat w nasze dłonie. I wydech, skręcamy się za nasze lewe ramię. Wdech, otwieramy mocniej klatkę piersiową i wydech, skręt. Wdech i wydech, skręt. Ostatni raz wdech, patrząc już tylko do tyłu za siebie. I z wydechem lewa ręka idzie na prawe kolano. Zaokrąglamy kręgosłup. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech. Z wdechem zaplątujemy dłonie na drugą stronę. Prostujemy się. Z wdechem podnosimy dłonie do góry, patrzymy za naszymi dłońmi. I z wydechem zaokrąglamy kręgosłup, łokcie do brzucha. Wdech. Góra. Wydech. Zaokrąglamy kręgosłup. I ostatni raz. Ręce idą do góry z wydechem. I z wydechem rozplątujemy dłonie, kładziemy za sobą, kładziemy stopy na podłodze i wyciągamy biodra do góry. Głowa jest za nami. Luźno spływa. Bierzemy jeszcze raz głęboki wdech.
I wydech, rozluźniamy. Przejdziemy teraz od razu bezpośrednio do pozycji psa z głową w dół. Rano jesteśmy troszeczkę zastani, więc możemy na początek pochodzić w psie, uginając jedną nogę w kolanie, uginając drugą nogę w kolanie, łączymy to z oddechem. Zginamy jedną nogę w kolanie z wdechem i z wydechem drugą. Możecie teraz przejść bezpośrednio już do psa z wyprostowanymi nogami, mocno się wyciągnąć, a jeżeli nie jesteście w stanie, możecie zgiąć nogi w kolanach i na palcach się wyciągnąć. Jak wolicie, jak czujecie w tym momencie. Możecie się troszeczkę delikatnie pobujać. Pamiętajcie, że kręgosłup musi być tutaj wyciągnięty, że e, ramiona e, są daleko od uszu, jesteśmy wyprostowani. To jest jedna z moich ulubionych pozycji, <laughs> chociaż na początku bardzo często sprawia wiele problemów. Bierzemy głęboki wdech i głęboki wydech. Dajemy kolana w dół. Przechodzimy do pozycji stołu. Dłonie pod ramionami, biodra pod kolanami i z wydechem przejdziemy do pozycji krowy, czyli zaokrąglamy kręgosłup, patrzymy przed siebie. Ale mi tutaj kadzidło pięknie pachnie. I z wydechem zaokrąglamy kręgosłup do kociego grzbietu i głowę chowamy między ramionami, między naszymi dłońmi. I jeszcze raz z wdechem pozycja krowy i z wydechem kot. Możemy się tutaj pobujać też jeszcze z wygiętym kręgosłupem. Prawo, lewo, to jest takie przyjemne. Się tak porozciągać z rana. Uwielbiam. Z powrotem idziemy z wdechem. Pozycja krowy. I z wydechem podwijamy palce stóp. Podnosimy kolano do góry i przechodzimy do psa z głową w dół. Powoli teraz przechodzimy delikatnie do przodu, do naszych dłoni. Zaplatamy dłonie, zawieszamy na naszych łokciach. I teraz luźny zwis.
Do przodu. Delikatnie rozciągamy kręgosłup. Czujemy, jak się kręgi odsuwają od siebie powoli, jak działa siła grawitacji. Tutaj nie naciskamy w żaden sposób. Dajemy po prostu grawitacji robić swoje. Możecie sobie zgiąć ym, nogi w kolanach, jeżeli Wam tak będzie wygodniej. Możecie się pobujać w prawo, w lewo. Zróbcie wszystko tak, żeby było Wam dobrze. To jest teraz czas dla Was i teraz Wy jesteście tutaj najważniejsi. Rozplątujemy dłonie, idziemy powoli kręg do kręgu, do góry. Kręg po kręgu.
Możemy się w połowie zatrzymać i tak jeszcze tutaj porozciągać trochę ramiona, powyciągać do góry, jak takie trochę zombie z rana.
I wracamy z powrotem do centrum i idziemy dalej powoli do góry, kręg po kręgu, nigdzie się nie śpiesząc.
Aż na końcu wyprostujemy się i łączymy razem dłonie na wysokości serca. Zamykamy na moment oczy, czujemy nasze ciało, głęboko oddychamy, jesteśmy wyprostowani. Cieszymy się już z tego, co zrobiliśmy. Jesteśmy wdzięczni. Przed nami cały dzień. Cudowny dzień. Otwieramy oczy, idziemy dłońmi do góry i z powrotem
Z wydechem idziemy do skłonu.
Z wdechem prostujemy się do połowy, kładziemy ręce, dłonie na naszych kolanach albo, albo poniżej kolan i z wydechem
z powrotem robimy skłon. Idziemy teraz prawą stopą do tyłu
i wyprostujemy się do wojownika drugiego. Ręce mamy szeroko, szeroko między nami. Patrzymy się za naszą lewą dłonią. Z wdechem wnosimy się do góry i z wydechem idziemy do dołu. Wdech, góra. Otwieramy mocno klatkę piersiową. Wydech, dół. Z wdechem idziemy do góry, a z wydechem skręcamy się do odwróconego wojownika. Wyciągamy się tutaj mocno z wdechem i z wydechem schodzimy w dół.
Łączymy z powrotem dłonie.
Prostujemy się do połowy, schodzimy z powrotem
do skłonu i to samo zrobimy na drugą stronę. Lewa stopa tym razem idzie do tyłu.
I podnosimy się do wojownika drugiego. Z wdechem idziemy do góry. Z wydechem zginamy przednią prawą nogę. Z wydechem idziemy do góry. Z wydechem schodzimy w dół. Z wydechem jeszcze raz prostujemy nogę. I z wydechem idziemy do wojownika odwróconego. Bierzemy głęboki wdech. I z wydechem schodzimy w dół. Odkładamy lewą nogę do prawej stopy, nogi, stopy na szerokość bioder.
Robimy skłon i powoli, kręg po kręgu, prostujemy kręgosłup.
Tadasana. Jesteśmy wyprostowani. Ręce mamy odłożone wzdłuż ciała, dłonie otwarte, skierowane ku górze. Oczy zamknięte. Sprawdzamy, jak do tej pory praktyka wpłynęła na nas, jak się czujemy. Przed nami piękny dzień. Nastawiamy się na dobre samopoczucie. Otwieramy oczy, bierzemy szeroko, głęboki wdech i z wydechem
schodzimy w dół do skłonu.
Odstawiamy tym razem prawą nogę do tyłu i stajemy w takim dużym rozkroku. Palce stóp mamy skierowane na zewnątrz. Zginamy kolana. Jesteśmy tutaj otwarci, wyprostowani. I możemy teraz jeszcze wyprostować jedną nogę z nogi na nogę, poprzechodzić, jeszcze z rana się troszeczkę porozciągać. Mm. I teraz już w takim przysiadzie ramionami będziemy schodzić w dół. Najpierw prawe ramię, patrzymy w lewą stronę i to samo na drugą stronę. Lewe ramię do przodu, patrzymy w prawo. Jeszcze raz. Prawe ramię do przodu, patrzymy w lewo i to samo w drugą stronę. Prostujemy teraz nogi i stopy układamy równolegle do siebie.
Dłonie zakładamy na ramiona, prostujemy się, na biodra, <laughs> prostujemy się i wyginamy delikatnie kręgosłup do tyłu, patrząc do góry z wdechem i z wydechem idziemy do przodu, patrzymy przed siebie. Układamy teraz dłonie przed sobą.
Jeżeli macie możliwość, możecie zejść trochę do tyłu, czyli do naszych stóp, jakby dłonie są ułożone między stopami. I teraz jeszcze raz zrobimy dodatkowo rozciąganie, bujamy się z jednej nogi na drugą. Tutaj jeszcze rozciągniemy się dodatkowo z wdechem i z wydechem. Prostujemy obydwie nogi, kładziemy dłonie przed sobą i teraz w centrum, na samym środku zostaje lewa dłoń, a prawą dłonią z wydechem idziemy do góry, układamy ją za siebie, patrzymy za naszą prawą dłonią, bierzemy głęboki wdech, klatka piersiowa otwarta, głęboki wydech, i jeszcze jeden głęboki wdech i z wydechem schodzimy w dół, zamieniamy dłonie, teraz prawa dłoń zostaje na ziemi i z wdechem idziemy lewą dłonią do góry, patrzymy za naszą lewą ręką, bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech, głęboki wdech i z wydechem schodzimy na ziemię. Idziemy teraz stopami do siebie. Zginamy nogi i siadamy w siadzie skrzyżnym. Prostujemy kręgosłup, odkładamy dłonie na kolanach. Bierzemy głęboki wdech, głęboki wydech. Teraz z dłońmi szeroko do góry bierzemy wdech do góry i z wydechem skłaniamy się przed sobą, przed siebie.
Możecie ym, zostać ni- wyżej, niżej, jak jesteście w stanie, tak żeby było Wam dobrze. To jest teraz czas dla Was, to Wy się macie tutaj czuć komfortowo. Jeżeli jesteście w stanie, odłóżcie czoło na podłogę. Możecie sobie też tutaj podłożyć jakąś poduszkę. Możecie sobie zrobić poduszkę z własnych dłoni. Tak, żeby było Wam dobrze, żebyście mogli się rozluźnić.
Czujemy, jak rozciągają nam się uda. Kręgosłup jest wyciągnięty do przodu. Bierzemy głęboki wdech. Głęboki wydech. Relaksujemy się, rozluźniamy. Głęboki wdech. Otwieramy nasze ciało od środka, mocno napełniamy pozytywną energią i wydech. Rozluźniamy. Bierzemy ostatni głęboki wdech. I z wydechem powoli kręg po kręgu prostujemy
kręgosłup. Ach. Zamykamy oczy. Zostajemy w siadzie. Jesteśmy chwilę ze sobą. Jesteśmy wdzięczni za to, że poświęcamy sobie czas, że już z rana zrobiliśmy tyle dla naszego ciała, dla naszej duszy. Chcemy się czuć jak najlepiej. Okazujemy sobie dużo dobra, dużo miłości. Jeżeli będziemy kochać siebie, będziemy mieli w sobie dużo miłości, będziemy mogli ją przekazywać naokoło ludziom, zwierzętom, naszej planecie, wszystkim istotom. Będziemy czuć radość i szczęście. Głęboki wdech. Głęboki wydech, otwieramy oczy. Kładziemy dłonie na wysokości serca. Dziękujemy sobie za dzisiejszą praktykę. Odkładamy dłonie na naszym trzecim oku. Skłaniamy się do siebie. Przypieczętowujemy naszą dzisiejszą praktykę. Namaste. Dziękuję Wam serdecznie za tą dzisiejszą praktykę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja przyznam szczerze, byłam troszeczkę zestresowana, to może za duże słowo, ale starałam się wszystko przekazać jak najlepiej. Zbieram doświadczenie w tym zakresie. Mam nadzieję, że każda kolejna praktyka będzie coraz lepsza. Dajcie znać, jeżeli Wam się podobało.
Życzę Wam wspaniałego dnia. Mam nadzieję, że będziecie wracać ze mną na matę rano i nie tylko w przyszłości. Dziękuję Wam serdecznie. Pa, pa.